Dzień dobry! Cześć, hej, witajcie, ja jestem Trequ i zapraszam was na kolejną część z serii Uncharted cztery. Tam mamy naszą wieżyczkę, którą musimy zbadać, przeszukać.
Uwaga, idę!
Ale pierw poprzepychajmy się przez te, przez ten tłum, przez ten cały targ. Musimy jakoś przejść, aby się do niej dostać. Ciekawi mnie, co tam znajdziemy, jaka wskazówka e, tam będzie i gdzie tym razem nas przekieruje. Bo jak widać, latamy z punktu A do punktu B non-stop. Więc jestem ciekaw, gdzie tym razem, gdzie tym razem nas zaprowadzi nasz trop.
Rany, coś smakowicie pachnie.
Je suis vraiment désolée.
Mmm, cóż to takiego?
Racja, pachnie nieziemsko.
Chicken. Wow, wow.
Pardon.
Nieźle.
Ce sont des haricots de limo tropicaux.
Oj, oj, oj. No dobrze, jesteśmy przy naszej wieży.
Place habituelle en bas des marches.
Czy możemy wejść?
No i jedziemy.
No oczywiście, że nie możemy.
Zamknięte. Trzeba będzie się zakraść.
Dyskretnie.
Zwykle tak się rozumie słowo zakraść.
Jakby to mogło być inaczej?
Je ne serai
Sali, gdzie idziesz? Czy coś żeś dojrzał tutaj? Po tym na pewno nie wejdę.
Hej, zobacz! Tamto okno jest wybitne.
Rzeczywiście, Sali, kurde, mordo moja.
Hej, Sali, chyba się tędy przeciśniemy.
Damy radę. Jezu.
Oczywiście, że damy radę.
Poradzisz sobie?
Zajmij się sobą. Nadążam.
<laughs>
No, przynajmniej widok jest świetny, co?
Sali jest stary, ale jary. No okej, co my tu mamy?
Okej, zaczynamy zabawę.
U, jest i nasz znak.
Pieczęć Edwarda Englanda, jak na mapie.
No to czego szukamy?
Dobre pytanie.
Wskazówki jakieś. Cóż się kryje za tymi drzwiami? Ptasiory, żodyny.
To naprawdę wysoka wieża zegarowa.
Oh, fuck.
Tak, to prawda.
No to czeka nas ciężka wspinaczka. Jak mi nie mam.
Hmm. Co według ciebie
Ła.
Chyba coś na
No na pewno.
Skorpion, facet, wielki dzban.
<laughs>
to znaki zodiaku? Spójrz, jest lew.
A, ty?
A, cztery znaki.
Mhm.
Cztery dzwony na górze.
A to wygląda jak zamek.
Rozumiem. Uderzmy w te dzwony.
Mhm.
Raz.
To na pewno tutaj. Dzwoń po sama.
Robi się.
Dzwoń po niego.
Skorpion, wodnik, lew i byk.
Poczta. Ej, Sam. Jesteśmy we właściwej wieży.
Aha, czyli w takiej kolejności musimy po prostu zabić w te dzwony.
Oddzwoń. W tym mieście jest kiepski zasięg.
Eee, o, mamy bardzo fajne ułatwienie.
No, nie ma sensu czekać.
Bardzo mnie to cieszy, bo już myślałem, że będziemy musieli kombinować z tą wspinaczką jakoś cuda tutaj wydziwiać.
Zaraz wracam.
No, ale wygląda na to, że jednak nie.
O kurczę!
Wow, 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 wow. Coś się dzieje.
Niemożliwe! Ej, zobacz, Sali, zegar wciąż działa!
Zauważyłem. Postaraj się nie utknąć między kołami zębatymi.
Się wie!
Takie coś. Aha. Dobrze, rozumiem. Trzeba po prostu wskoczyć na to. Jest szybko tu. I tu. Wow, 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 wow.
Muszę przyspieszyć.
Dawaj, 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 szybko. Ale się nam udało.
A, za blisko. Wszystko gra?
Tak, w porządku.
<laughs> Biedny ten Sali, normalnie. On to ma przechlapane, zawsze coś nie tak.
Uważaj na palce, Nate.
Powinienem się martwić?
Nie, tu mamy?
Nie, wszystko gra.
Nie, jeszcze go nie ma.
Zaufaj mi.
Gdzieś to już słyszałem.
Gdzie jest ten pierwszy dzwon? To gdzieś tam po drugiej stronie. No nic, wejdźmy wyżej. Jezu. Co tu za kombinacje trzeba wyprawiać? Cóż tu mamy? Nie, lew. Tego nie chcemy. Pierw musi być skorpion, o ile dobrze pamiętam. Spójrzmy dla pewności. No otwieraj pamiętnik. Tak, skorpion, wodnik, lew i byk. Mm, no okej, okay, no to co? Zbyt wiele opcji nie mamy, jakiś wyżej. O, i mamy naszego skorpiona.
Skorpion. Pewnie Avery był skorpionem. Ja! Okej, trochę za głośno.
Ej, Nate! Udało się! Zamek Skorpiona puścił.
Okej, ruszam do kolejnego.
Jest i nasz wodnik.
No, wodniki są miłe.
Przekręćmy kółeczko. Wow, musiało boleć.
Jeszcze tylko dwa, młody!
Zobaczmy.
Jest i nasz lew.
Lew.
Kochani.
Chodziłem z jedną lwicą.
Chodziłem z jedną lwicą, no nieźle, Natan. Nieźle.
Było zabrać stopery!
<laughs> No powinien, powinien.
Lew jest otwarty!
Bardzo by się nam przydały w tej chwili.
Okej, jeszcze.
Dobrze, został nam ostatni dzwonek. Gdzie on jest? Kurde, gdzieś tam wysoko. Tam jest dziad.
Byk.
O, oczywiście, że byk. No to co? Hopsamy do góry. Tam nie mogę w jakiś... Nie, nie mogę tam przejść. Gdzieś tu. Hmm. Wow, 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 wyżej, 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 wyżej się wspinaj. Ła! Się nam udało.
Zaczyna mnie od tego modlić.
<laughs> Się wcale mu nie dziwię.
Okej, zrobione.
Aaaa.
Ej, Sally, zamk się odzywał?
Było blisko. No i mamy nasz ostatni dzwoneczek.
Na pewno nic mu nie jest. Może bateria.
Zobaczmy, co się stanie.
A, już wystarczy!
No. Odblokowaliśmy wszystkie zamki.
Ej, udało się!
Coś się dzieje.
Byk się odblokował, a na podłodze pojawił się symbol Avery'ego.
I skarb! Skarb!
Szlak! Na tym koniec.
Hej, hej!
E?
Na górze jest jeszcze jeden dzwon!
O Boże, jej...
Zaczekaj! Idę na górę!
Kolejna wspinaczka. No okej. Uuu, kolejne ułatwienie. Dziękuję bardzo, dziękuję bardzo. Chętnie skorzystam z tych jakże pięknych, cudownie rozjebanych schodów. <laughs> Jak wskakiwał. Uuu. No to hopsamy. I... Cyk. Taki but.
Muszę przyspieszyć.
Wow, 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 no fuksie.
Fajnie.
Okej. Wyżej już nie wejdę. Chyba że tym.
Albo przestawić godzinę.
A, przez okno będziemy musieli. To czekajcie, to jakoś inaczej trzeba tę godzinę przestawić. Tak, żebyśmy tam mogli przejść. No i chyba teraz będzie ok, tak mi się wydaje.
Wow. To się nazywa widoczek.
No widoczek zarąbisty, nie powiem.
Nie, nie, nie.
Wow, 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 wow. Eee... No dobrze, a, okej, widzę już, mamy kolejne. Oh. Hops, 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 hops. Szybciej, szybciej. Wyżej? Damy radę? Ha, niczym, kurde, Assassin's Creed. Szybko, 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 szybko.
A, tu cię mam.
Tu cię mam. No i mamy nasz dzwon.
Okej, Sally, jestem na górze!
Ale ten to pierdolnie pewnie.
Będzie głośne.
<laughs> Saliu, spierdalaj!
Sally, uważaj!
<laughs> Popsuło się troszkę.
Przepraszam, kołowrót spadł.
Postaraj się nie zrzucać mi niczego na głowę, co?
Muszę sam uderzyć w ten dzwon.
No dobrze, Sali, postaramy się nie zrzucać ci niczego na głowę. Eee, ale tak czy siak uważaj.
Ach, dobra, zaczynaj.
Teraz będzie jebnięcie. Nie!
Ho, ho, ho! O ja pierdolę! No Sali to ma przejebane! Kurwa mać! <laughs> O masakra! Co tu się dzieje? Szybciej! <laughs> Jak tak o obrotku, jak chomik! Jak zapierdala! Masakra! Sali, jesteś cały?
Jasny gwint.
Przeżyłeś to? Czy nie? Sali, kurwa, odezwij się. Wow!
Chryste, panie.
Fuck!
Cześć, Sally. O, cholera. Przynajmniej otworzyłem drzwi.
Siemanko! Hops.
Można i tak. Jesteś cały?
Co my tu mamy?
Ech, jeszcze nie wiem.
Uuu.
Dobra.
<laughs> No nie, niezłe to było naprawdę. Pierwszy raz jesteśmy w tej wieży i od razu wszystko musieliśmy rozpierdolić. No to było idealnie, dokładnie w stylu Nathana Drake'a. Gdzie się nie pojawi, to jest jeden wielki bajzel i rozpierdol. I to mi się w nim podoba, naprawdę.
Moneta.
Jasne, dlaczego nie?
No, przyda się nam monetka, na pewno.
Rozejrzyjmy się na dole.
Nie obraziłbym się na złoto i klejnot.
Ale co mamy tam w środku? Czy tam będzie skarb?
Sam, nareszcie. W porządku?
Przeszukałem wieżę. Pusto.
Jak on się dodzwoni? W tych podziemiach mają zasięg.
My za to jesteśmy tam, gdzie trzeba. Czekamy na ciebie.
Poważnie? Okej, już jadę.
No dawaj do nas sam.
Już jedzie.
To dobrze.
Czekamy, bo być może będziemy mieli tutaj skarb. No daleko jeszcze, o, mamy drzwi. Wejdźmy do komnaty.
Sally!
Przecież wiem.
Przecież wiem. Ua.
Wow.
Ej, to nasi panowie?
Ta Henry Avery i Thomas Tew.
Już, już widzę jakąś kolejną zagadkę, łamigłówkę, czy cokolwiek to jest.
Wspólnicy.
O co w tym chodzi?
Założyciele. Tylko czego?
Founders.
Najgorszego klubu poszukiwaczy w dziejach.
No, to symbole Avery'ego i Tew.
Najlepszego!
Wyglądają trochę inaczej.
Kurczę.
Tak, są ozdobione gwiazdami.
Gwiazdami. Hmm.
Obracają się, ale jak należy je ustawić?
Hmm. A spróbujmy te gwiazdki do siebie. A, zadziałało! Jestem najlepszy.
Okej. Rozejrzymy się?
Tak, czekaj chwileczkę.
No i skąd ja mam wiedzieć jak...
Znów pirackie symbole.
Adam Baldridge, M.
A tu nie ma już gwiazdek.
Bonny i um, Christopher Condent.
Eee, nie wiem.
Jest zbyt dużo możliwości.
Sprawdźmy, dokąd prowadzą te drzwi.
Nie pozwolili nam ułożyć.
Wciąż mam nadzieję na skarb.
Ale co my tu mamy?
Nie ty jeden. Ej, zobacz, miałem rację.
Obrazy. No zajebiste obrazy.
Baldridge, Bonny i Condent.
Bardzo ładne obrazy.
Wyśmienicie. Tylko co oni tu robią?
Ten sobie pije, ten siedzi, jakby laska mu za chwilę miała obciągnąć.
No, przekonajmy się.
A to może ten miał obciągnąć temu.
A, no tak, Condent, czyli jednoręki Billy. Widać, jedna była sztuczna.
Co to jest?
Wow, ale wąsy. Prawie tak. Spójrz na te gwiazdy. Są takie same jak na symbolach Avery'ego i Tew.
Aha, o to chodzi.
O, masz rację.
Czyli teraz y, logo danego kapitana będzie odpowiadało tym znaczkom, czyli z każdego obrazu tak trzeba.
To kolejny z tych gwiezdnych wzorów.
Hehehe. O to chodzi.
Tak, ale ten się różni od poprzedniego.
A, faktycznie, bystrza H.
Co myślisz?
To symbole Avery'ego i Tew.
No dobrze, mamy wszystkie.
Gwiazdy się tam ustawiały, pamiętasz? Tutaj jest tak samo.
Więc to tak. No dobrze. Haha, w tym, no fajne ułatwienie. Tutaj sobie ułożysz, będę wiedział jak tam. Mhm, no okej. No to idźmy i to rozwiążmy. Drugą część łamigłówki. Ale w sumie z tego co pamiętam, to chyba miałem część dobrze. Ten się zgadza pierwszy, drugi też. Tego tylko musimy przesunąć.
Voila.
Haha! Szybko poszło. Kolejne trzy.
Jeszcze jedne drzwi.
No nieźle.
Więc kim są ci goście?
To... no... są chyba...
Nie wiesz, prawda?
Ej, na świecie żyło wielu piratów, tak?
Utknęliśmy.
Nie utknęliśmy. Daj telefon.
Zadzwonić do przyjaciela?
Ciepło. Napiszę do brata.
Xperia, ależ oczywiście.
Dobra.
Wiesz co?
Wpisuj es em es a.
Te obrazy są całkiem ładne.
A my przebadajmy kolejne obrazy.
Jeśli nie znajdziemy skarbu, sprzedajmy je.
Dobrze, gdzie mamy tutaj jakiś... O, jest.
Poszukajmy tych wzorów.
Teraz tu. Kto mi tu dzwoni? Sam?
Hej, siedzisz jeszcze w wieży?
Ta, właśnie z niej zszedłem. O co chodzi z tym zdjęciem?
Później ci opowiem. Na razie powiedz, kto jest kim.
Delfiny to Richard Want, Trójząb to Joseph Farrell, a dwie ręce z perłą to William Mays.
Okej, świetnie. Zostań gdzieś, gdzie masz dobry zasięg, na wszelki wypadek.
Czekaj, Natan, znalazłeś skarb?
Je, je, jeszcze nie. Muszę rozpracować mechanizm.
Natan ma robaki w dupie, nie może się doczekać, aż rozwiąże, rozwiąże zagadkę.
Odezwę się.
Książki, globus, ten cały łąd wygląda na uczonego.
Jest. Mam.
Ech, Richard Want był kapitanem Delfina.
Pisz. W notatniku.
Konkurował z Baldridge'em o nagrodę za najlepszą perukę.
Ej, Sali, pomożesz?
Robi się...
Robi się.
Dzięki. Prosto?
A kogo to obchodzi?
<laughs>
Mnie.
Gdzie masz kwadracik?
A, spójrz na twarz Farrella. Wolałby być gdzie indziej.
Jest, mam go. No celuj, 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 tak tutaj.
I już.
Okej. No to biegiem do naszej łamigłóweczki. Ustawmy teraz sobie... Właśnie, ciekawe, czy będziemy mieli znowu tą taką fajną... O, tak, mamy. Nie, nie przewracaj mi strony. O Boziu. No nie wiem. Trzy, bo tutaj też widzę już ma trzy. Okej. To teraz tylko nam zostało to... O. Czyli będzie pasowało. No dobra, spróbujmy. Czyli tak. Ten ma być tak, tak. Coś takiego. Ła!
O,
Ojej, cztery aż?
okej. To co my tutaj mamy?
Ła.
E,
Jestem w ciężkim szoku, że tego nie wiesz.
ja wiem, sprawdzam tylko, czy sam też wie. Lubi czuć się przydatny, tyle.
<laughs> No na pewno, na pewno.
Aha, jasne. Cholera, co tu się wydarzyło?
Pewnie jakaś pochodnia spadła. Sprawdźmy to, co zostało. Nie rozpoznaję go.
Jest sporo młodszy od pozostałych.
Tutaj coś jest na rękawie.
Jeden.
Czarnuchu. O, mam już kolejny. Co jest? Znowu dzwonisz?
O, sam mi odpisał.
Uuu.
A, widzisz, Sali? Wychodzi na to, że nawet sam nie wie wszystkiego.
Nieładnie się tak chełpić.
Hmm.
No i dobra, popatrzmy na obraz.
Niedobrze, a tyle książek o tym przeczytał. Tyle książek. piętnaście lat studiował.
Hm, nie ma nazwiska.
Normalnie, jak on może tego nie wiedzieć?
Wygląda na Maura.
Dobrze, wpisuj pamiętnik i dawaj kolejny kwadracik.
Znalazłem gwiazdy, ale kim ty jesteś? Ha, Yazid al-Basra.
Wygląda na Hindusa.
Ciepło. Mogoł.
Tu jest.
Zaraz, Avery przypadkiem nie okradł Mogołów?
Honor w oczach złodziei.
Jaki kurde topór.
To się pogoręczyło.
Nie, to jest halabarta.
Edward England.
Chyba to jest halabarta.
Miły grubas.
<laughs> Grubasek, no raczej. Gdzie to jest? Tutaj.
I cztery.
Mam nadzieję, że to będzie koniec tej łamigłówki. Bo jak tam się pokaże tutaj jeszcze więcej tego, to <clears throat> zabiję.
Dobra, mam nazwiska dwóch piratów. No, powinniśmy to rozgryźć.
Hmm, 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 hmm. Nie mam pojęcia, jak to chociaż... A spróbujmy to zrobić w taki sposób. Teraz weźmy ten. O, pasuje. Okej. To... Nam nie pasuje. Ale przecież... Nie no, trochę bez sensu. Że nie... Nie, to nie może być tak. Ten będzie tu. To będzie tak. A to wtedy wychodzi, że tak. Dół, prawo, dół, dół. Tak to sobie zapamiętajmy. No i tak ustawmy też na naszej łamigłówce. Dół, prawo, dół. Yeah! Udało nam się. Jest! I to chyba będzie koniec tej łamigłówki.
I co tu mamy?
Eee, jeszcze nie wiem.
Może zapytaj Sona?
Jakieś, nie wiem, talerze?
Serio?
Ej, mówiłeś, że jest ekspertem od piratów.
Duże monety? Co to jest?
Tak tylko mówię.
Okej, numer jeden.
Znowu te zdjęcia musimy cykać? Serio?
Numer dwa. I trzy.
I numer trzy.
Dobra, być może on coś wymyśli.
Wiesz, to mi przypomina...
Czekaj.
Czy czekaj, nie wpierdalaj się, gdy myślę.
Co robisz? Przecież masz zdjęcia.
Trzymaj. Rekruci Avery'ego na pewno nie mieli smartfonów, prawda?
Zapewne.
Tylko w ten sposób mogli znaleźć jakieś wskazówki.
Hmm, pomysłowe.
<laughs> To są wskazówki?
Tak, pokaż. Voila.
Wow. Ho, ho. Dobra, to mogą być pasaty.
Uuu, o to chodzi. No ciekawie, ciekawie.
Tak, a to chyba szerokości i myślę, że znowu trzeba pakować mandżur młody.
Tak.
Co?
Prodeus quod licentia. Nie, to niemożliwe.
Co niemożliwe?
Ale co?
O Boże, to oczywiste.
Nate.
Jak ja mogłem to przeoczyć?
Dobrze, kapuję, jesteś geniuszem, ale gadaj, o co chodzi.
Czekaj chwilę.
No właśnie, o co chodzi?
Sam masz zdjęcia?
<laughs> No proszę, dzwonię sobie spokojnie do Sullivana, a kto odbiera telefon?
To nie jest sam. Rafe, skurwysynu.
Jak tam, Nate?
Cześć, Rafe.
Co zrobiłeś Samowi?
Kopelat. Skąd masz ten numer? Sully zostawił go na serwetce?
<laughs> Chciałbym.
<laughs>
O wiele taniej by mnie to wyniosło, nie? Nie, niestety musiałem stracić kupę kasy, żeby was znaleźć.
Tak. Mam nadzieję, że nie wydałeś za dużo na Avery'ego. Jest spora konkurencja.
Tak, zrobiliście kilka sprytnych ruchów. Ale liczy się tylko to, kto pierwszy dorwie jego skarb, co nie?
<laughs> Może chcesz się założyć?
Ej, Nate, wiesz, nie odmawiam, ale moja wspólniczka... Cóż, ona raczej woli minimalizować niepotrzebne ryzyko.
Jest suką.
Wow, Rafe Adler chodzi na cudzym sznurku. Czasy się pozmieniały.
Słuchaj, Nate, złożę ci jednorazową ofertę. Zostaw to wszystko. Jedź do domu, ciesz się życiem. A ja o wszystkim zapomnę.
Jaka mina u tej typiary, Jezu.
Bo cię lubię.
Ugh.
To kusząca propozycja, Rafe, ale niestety nie mam w zwyczaju wycofywać się, kiedy mam przewagę.
Bitch.
Okej. Prodeus quod licentia. Za Boga i wolność. Fajne fotki, Nate.
Cholera.
Ta kompozycja.
Zhakowałeś komórki.
Zwinęliście mi krzyż. Słuchaj, Nate. Jeśli jesteś taki bystry, za jakiego się masz, przyjmiesz ofertę.
Nieładnie z jego strony, nie wolno hakować.
To jak będzie?
Słuchaj, miło się z tobą gawędziło, ale mam kogoś na linii, więc...
Spie- ale spierdalaj.
Nate, jeszcze jedno. Nate!
Co?
Chyba zdajesz sobie sprawę, że wasze telefony mają G P S, nie?
Trzymaj się, stary.
Oh shit! Jadą do nas? Będzie rozpierducha.
Sukis.
Niech zgadnę, uzbrojone draby już tu jadą.
Mm, no i koniec spokojnego
Sam.
Za Boga i wolność. Natan, wiesz, co to znaczy?
poszukiwania.
Sam, posłuchaj. Musisz się ukryć i to już. I zniszcz swój telefon.
Co się dzieje?
Rafe wie, gdzie jesteś.
Ogólnie to sam spierdala. <laughs> Jak najdalej i jak najszybciej.
Musisz znaleźć jakąś kryjówkę.
O, za późno.
Sam? Sam!
Kurczę, zaraz te do nas pewnie przyjadą. A to mędy.
Hej!
Kupię ci nowy.
Dwa tysiące kosztowało. Porąbany. Na abonament wziąłem. <laughs> Dobrze, czy tutaj oni się wpieprzą nam? Dla pewności podejdźmy bokiem. Będzie wybuch? Nie. Jeszcze nie.